Jest taki film francuski z 40 roku, Ukryte siły, przedstawiające sposób działania masonerii, wprowadzenie tam inteligentnych ludzi i tworzenie z nich bezwolnych kukiełek. I główny bohater wchodzi tam w dobrej wierze. Właśnie w ten sposób się nabór tam realizuje również dzisiaj. Że wmawia się, że jacyś tam rycerze maltańscy, czy iluminaci, czy tam inne jakieś, prawda, związki tajne są jakąś tam elitą ludzkości i niektórych dają radę otumanić. A później, kiedy już dany delikwent zorientuje się, co zrobił i próbuje tam przeciwstawiać się tym działaniom po zaprzysiężeniu, a w tym przypadku to tam, kiedy odkrył niecne działania, nawet w dążeniu do wojny, no to próbują go zabić właśnie w tym filmie. A kiedy on już dochodzi do zdrowia i odzyskuje świadomość, no to już jest wojna między Francją i Niemcami rozpoczęta. Czyli on jakby potwierdza tę swoją słuszną drogę oporu. Ale dlaczego? No, ten film jest słaby jak na dzisiejsze czasy pod względem techniki czy narracji, ale wątek główny jest podany rewelacyjnie, bo to jest właśnie clue działania tych tajniaków, tak byśmy nazwali. Dlaczego oni tam wciągają najinteligentniejszych ludzi? No właśnie po to, żeby się nikt tym łachudrom nie przeciwstawiał w niszczeniu świata. Co teraz widzimy, że się dzieje. Bowiem te żydomasonerie wszystkie właśnie zniewalają i niszczą ludzkość, a nie działają dla dobra świata. No i urabianie takiej opinii, prawda? Żebyś dał się nabrać na ich te fałszywe autorytety, władzę i wiedzę. I poctę.
A później to już będziesz indyferentny, czyli obojętny na wszystko, na otoczenie, na ich niecności. I o to im tylko chodzi. Przestanie się wtedy dla ciebie liczyć naród, rodzina, moralność, społeczność, prawo. Ty będziesz tylko przekonany o ich wszechpotencji i właściwości postępowania. A nawet jeśli będziesz miał wątpliwości, to i tak będziesz przeświadczony, że oni wiedzą lepiej, bo rządzą przecież całym światem, więc to nie może być głupie, więc na pewno jest to jakiś w tym pokraczny sens. A ty masz i sobie tym uspokoisz sumienie. Czyli każda jednostka samodzielna, wyróżniająca się w sensie jakiejś wartości, ma być spacyfikowana. A ich perfidia, proszę Państwa, jest niesamowita. I to jest dosyć istotne, to trzeba sobie uświadomić. Bo ja teraz chcę przeskoczyć do całkiem innego tematu, który później z tym będzie powiązany. Jak Państwo wiedzą, ja często mówię, że ta polityka mnie po prostu nudzi. Obecna, bo wszystko przebiega nieprawdopodobnie wolno i mogą sobie pozwolić na urlop, bo się tak naprawdę nic nie dzieje. I nie będzie się dziać nic, czego bym nie przewidywał. I taka jest prawda. No bo co się tak naprawdę dzieje? Poza Grecją i Islandią, czyli takimi działaniami <laughs> olewającymi przez te kraje żydowskich fikcji, czyli tych sztucznych właśnie wielkości, to nagle okazuje się, że idą bardzo szybkie inklinacje ku socjalizmowi. No Francja, czy w Polsce przemarsze pierwszomajowe z młotem i sierpem w Warszawie. I hasłami niby lewicji prosocjalnymi, gdzie tam brylują Palikot, Ikonowicz, Miller. A to dalej takie tupanie w miejscu jest, proszę Państwa. Mnie się proponuje wejście w jakiś niby polski konwent narodowy, ale z jakimi warunkami? Żeby nie atakować Kościoła i uznać jego rację. I zdobycze, tak to nazwijmy. A przecież w ten sposób obrażają nie tylko mnie, ale i siebie. Jak można proponować mi tak współpracę na takich warunkach, gdy ja jako warunek sine qua non polskiej racji stanu stawiam usunięcie Kościoła i Biblii z życia publicznego i określam Kościół jako największego wroga wewnętrznego Polski i polskiej racji stanu. A podział Sławii dokonany przez żydostwo w 1000 roku czyli przez te kościoły na Kościół wschodni i zachodni, powoduje przecież stałą likwidację całej polskiej etniczności przez stulecia. Przecież oni określają się w ten sposób jako głupcy, proponując mi współpracę w tym konwencie. Bo tu jest nie tylko lekceważenie mnie i mojej wiedzy oraz dokonań, ale i faktów minimalnych. Ja nie mówię tu o takiej podstawowej postawie do kompromisu, czyli nie ma tu ani słowa odniesienia się do moich opracowań i zarysu konstytucji. No to co mi się proponuje, żebym co? Nie chodzi mi przecież o szczegóły, gdyż oni nie muszą popierać Stalina, który po tej tysiącletniej niewoli wyzwolił Sławię i ją scalił. Ale przynajmniej należałoby uznać punkt podstawowy, czyli przedstawić i uznać Kościół jako ukrytą okupację żydowską. I tym jest Kościół na naszych ziemiach. Drugim elementem tej tępej żydomasońskiej młócki ideowej są właśnie te plakaty komunistyczne i transparenty pierwszomajowe. No bo kto jest na nich? Engels, Marx, Trocki, Lenin, czyli najkrwawsza, najbardziej zbrodnicza linia niszczenia ludzkości. I ona jest po to, aby całkowicie ukryć dokonania Stalina i Dzierżyńskiego i dobro człowieka. No przecież oni wprowadzili ten pierwszy głód. Taki poważny, który później próbowali tam ratować nepem. Pragnę Państwa uspokoić, że tu właśnie te takie perfidne podejścia to się nie skończą ani atakowaniem mnie, czy proponowaniem mi niby przyjaźni, takie jak Brutus Cezarowi. Tylko że to już jest dla mnie za nudne. Bo zaraz, a co robi ta swastyka? A gdzie jest Stalin? Tak jakby to było coś złego. A ja tłumaczyłem, czym jest ten znak. Jest to znak święty, piękny, wspaniały. Krwi tych narodów, ich potęgi, układu słonecznego, naszych wartości. To na to się obrażać? A jak można mówić o Stalinie jako o największym zbrodniarzu?
No tak, to jest największy zbrodniarz. Jak ja mogę o nim mówić dobrze, prawda? Bo Biblia to przecież Słowo Boże. I tak w kółko ble, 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 prawda? Ja już miałem bardzo różne obelgi. Więc te mnie nie ruszają. Przecież na tych portalach niby patriotycznych jakiś żydowski gówniarz określił, że mnie rozniesie na strzępy intelektualnie. Te moje pomysły konfederacyjne, czy z Erilem. Jakoś go już teraz nie widzę. No oczywiście to nie są pojedynczy ludzie i oni są ukrywani za jakimiś, wie pan, no, nazwiskami, ale to są całe zespoły, całe brygady, oficerowie Mossadu i innych tam służb. I opracowują całe systemy ogłupiania. Tak jak teraz z tą Tymoszenko. I proszę zobaczyć, kto w tym uczestniczy. A nawet niektórzy uważali, że pastor Gauck to jakaś intelektualna i moralna postać. A to takie samo żydowskie gówno. Każą, robi pianę jak inni. Czy u nas Macierewicz czym się różni od Korwina-Mikke czy Michalkiewicza? Bo to zaraza liberalna. Więc uświadom sobie, człowieku, że żadnego porozumienia z wężem na piersi. Na polskie piersi. Polskiej słowiańskiej piersi. Oni nas niejednokrotnie podchodzili skrycie i upadlali. Nie dać się zamydlić leninkami, tymi świętymi, kościołem, tylko jasno. Jeśli chcemy jakieś warunki podstawowe, to proszę bardzo, bo to się dzieje i to się stanie. Dlatego ja mówię, ja dalej mogę pójść na Google. Likwidacja Fed, Banku Światowego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Anulacja długów. Odszkodowania bilionowe od Watykanu i Żydów. Wprowadzenie gromadności socjalistycznej, czyli ograniczona własność prywatna. Podatki progresywne. Katastra dla najbogatszych. Świadczenia dla każdego bezdomnego, odrzuconego. Reaktywacja bezdomnych. Konstytucja według broszury o wspólnotowości. Między innymi później likwidacja Senatu i Urzędu Prezydenta, powrót do 49 województw na terenie Polski. Monopolizacja głównych zakładów energetycznych i innych centralnych.
Jakichś instytucji, ich nacjonalizacja, bezpłatne autostrady, nowe źródła energii, polskie spółdzielnie zaczną przejmować supermarkety i tak dalej i temu podobne. To są nasze takie cele minimalistyczne. Bo jak Żydki się w pole nie opamiętacie, to będzie dekapitacja i tych osłów z Sejmu, i wojewodów, i biskupów, i bankierów. Coraz bardziej następuje to ukierunkowanie się w stronę przeze mnie podaną. Proszę to zaobserwować. Jeszcze 2 lata temu, kiedy poruszałem sprawę celibatu, czyli konieczności upadku Kościoła, eksponowania i między innymi symboli młota i sierpa. Proszę bardzo, dojdzie do tego jeszcze książka jako symbol pełny gromady i konieczność likwidacji Biblii i zamiana budynków parafii, kościołów na domy gromadne i ośrodki reaktywacji bezdomnych. I nawet Państwo nie wiecie, jak szybko będziecie chcieli tworzyć gromady. A nie jak do tej pory, że niedziela to kościół, rosół i MP3 albo pilot. Bo co by się stało z Dniem Świętym? Jak tu nie pokazać nowej sukienki czy kolczyków? Niech się pienią nowaki, że zajeżdżamy nową bryką. I padanie na twarz przed tymi świątkami. Bo to by wtedy Polak nie był Polakiem, gdyby się nie okadził tym Najświętszym Sakramentem. I Polakowi, narodowcowi zabrakłoby to tożsamości. No więc, proszę Państwa, no w końcu trzeba odreagować na te sofizmaty, baśnie i wskazania. Trzeba ratować tożsamość sławską. Bo ty właśnie idąc do kościoła, to zdradzasz siebie. Dlatego nie bój się, że i niedziela będzie inaczej wyglądać i sobie zorganizujesz czas i uczcisz wartość prawdziwą i przez bliźniego znajdziesz Boga, tą wartość najwyższą, swoją i nieśmiertelność. Właśnie przez bliźniego, przez współpracę z nim. Przecież te wszystkie dożynki, czy święto Kwiecia, czy wyjarki, to już tłumaczyłem, czyli ten okres przełomu roku, że to był właśnie dlatego kult słońca, którego wtedy było najmniej. Więc odblokuj swoją tożsamość, świadomość, zrozum, kim jesteś, co jest dla ciebie ważne i co cię pęta, niszczy i zniewala.
No, kiedy patrzę na to zaangażowanie kobiet przy ukwiecaniu, tam przystrajaniu tych gaików katolickich, a dlaczego tego nie ma przy nas samych? Wśród nas samych tylko jest ta zawiść. Dlaczego się tego wstydzimy? Dlaczego nie? Dlaczego ciągle to parcie na niewolnika, że chcemy być niewolnikiem za wszelką cenę? Czyli właściwie każdy się jakby zapisujemy do tej masonerii w ten sposób, prawda? Stajemy się obojętni wtedy na nasze ważne sprawy. Bo to są braki w wychowaniu, dlatego że my z suwerena robimy siebie niewolnika przez te spowiedzi, donosicielstwo na samego siebie. I z tego później wyszły takie niesamowite samoograniczenia i ta zawiść, i ta atomizacja, że patrzyliśmy tempo na likwidację dóbr takich jak PGR-y, niechęć do spółdzielczości za PRL-u i zgoda nawet inteligencji na niszczenie wspólnego dorobku 45 powojennych lat. A sami nie umieliśmy znaleźć tutaj sobie odniesień, a przecież tuż za miedzą Czesi nam pokazali to kilka razy w historii, jak działać. To jest naród wybrany przez Boga, który już od XV wieku wybiera optymalną drogę rozwoju i przetrwania. Odrzucił chrześcijaństwo, ale się nie zametłał w zbytnie gloryfikację idoli i bałwanów prasławi. I tu bym radził polskim ruchom sławskim się temu przyjrzeć.
Jezus
U nas ta straszna kołtuneria to nie tylko wiejski kretyn, ale i miejski tuman. I globtroter debil, bo i nawet wykształcony. I mol książkowy <laughs> kołtun, można powiedzieć. Przecież wystarczy chwilę pomyśleć i same rozwiązania się nasuwają. Na przykład wystąpić do ONZ o uznanie Polanii jako państwa niezależnego. Wtedy ośmieszymy ich Kosowo, próby rozbicia Polski przez Raź i tak dalej. No takimi prostymi metodami ich ośmieszamy centralnie, światowo. Róbmy to. Dlaczego tego nie robimy? Tu w okolicy masz działać wspólnotowo, organizować czyny społeczne. Tak, bo tu żyjesz, na tej ulicy, w tym bloku, czy w tej wsi. A nie tylko. No wiadomo, że kobieta się lubi ubrać do kościoła, bo kobieta, no, lubią to. Chociaż niektórzy mówią, że kobieta nigdy nie ma się w co ubrać, ale zawsze ma się z czego rozebrać. Ale Stajemy się kalecy, proszę Państwa. No i teraz proszę to porównać z tym tytułem filmu, co ja mówię, z tymi metodami żydomasonerii i jak my wszyscy w tej właśnie żydowszczyźnie tkwimy po uszy. I tak jak konwent jest tą fałszywą furtką, bo osłania żydowszczyznę, czyli Kościół, tak z drugiej strony to, co wspomniałem, ten trokizm leninizm. I to są fałszywe drogi. Ja wiem, że moje rozwiązanie wyprzedza inne i jakoś się nie kwapią do analizy pełnej. No ale to przyjdzie na to czas. Dlatego ja się tego nie boję. Bo powoli, powoli odkrywane to jest i gdyby Państwo prześledzili chociażby z tych moich 2 lat te moje felietony, to proszę zobaczyć. Ja właściwie to mówię o trzech, pięciu może sprawach. Mnie to nudzi, bo jako metodyka języka międzynarodowego to ja po paru lekcjach uczę biegle Erila, więc zastanawianie się, dlaczego takich prostych spraw, które ja tutaj przedstawiam i przeczytanie kilkuset stron zawartych w moich książkach, no po 5 razy nawet gdyby to przeczytał, no jedną książkę 250 stron czyta się, no 2 godziny, no niech będzie dzień. Oczywiście załóżmy tam w komfortowych warunkach, no niech będzie tydzień. No czyli te dwie książki to powinny być za miesiąc, no nie wiem, opanowane. Oczywiście nie każę wszystkiego, bo tam są też i dokumenty, które można tylko w ogóle nagłówek przeczytać, jak tam akt oskarżenia czegoś czy coś takiego, ale później czy opracowanie Klafkowskiego czy coś, no to też są dziesiątki stron i można to na razie a inne szczegóły później wrócić kilka razy, ale daną książkę po tygodniu można spokojnie opanować, czego się nie wie, pytać, czy tam mieć jakieś wątpliwości i po miesiącu można już swobodnie zostać Sławianinem, bo tam są opisy no, wystarczające do tego, żeby zrozumieć zasadność tej nowej cywilizacji, którą ja proponuję. A właśnie dlatego jednocześnie chcę pokazać, że ja właśnie cały czas demaskuję tą żydowską bezsiłę. A wy to ciągle uważacie, że oni są cholernie silni. No właśnie, to jest dla mnie zastanawiające. Dlaczego uważacie żydowszczyznę, że ona jest wartością, wiedzą i siłą?